Cześć! Czy spotkała Cię już jesienna chandra? Jeśli tak, lub jeszcze to przed Tobą, to zapraszam Cię na ten materiał, abyś wiedział, jak sobie z nią poradzić lub jak przed nią się ustrzec. Więc dlaczego jesień przytłacza? Chandra vs depresja i jak poprawić nastrój jesienią. Takie zagadnienia na dzisiejszy dzień mam dla Ciebie i więc zaczynamy od pierwszego, dlaczego jesień nas przytłacza. Więc to jest naprawdę podstawowa sprawa, normalne, z której większość osób zdaje sobie sprawę. Latem mamy więcej energii, jest więcej słońca, więcej czasu spędzamy na dworzu, dłużej jest jasno, zimą dłużej jest ciemno, więcej czasu spędzamy ze znajomymi, bardziej aktywnie spędzamy ten czas. Jesienią więcej pada deszczu, jest bardziej pochmurno, więcej wieje wiatr, więc mamy po prostu mniej energii na skutek tego, że jest mniej światła, mniej czasu na dworze, mniej czasu ze znajomymi i właśnie... Dobra, bo chciałem już wejść na temat, jak poprawić, ale do tego za chwilę. Dobra, wejdziemy już Chandra vs depresja, drugi temat. Chodzi o to, aby to odróżnić. Depresja jest naprawdę poważną chorobą, o której nie wiem za dużo, po prostu wiem, że to jest stałe, mocne odczuwanie bólu i psychicznego, i fizycznego i jest to kilka objawów, które muszą się objawić w przeciągu 2 tygodni, tak? Natomiast depresja jest to ciężka choroba, a chandra to jest tylko spadek szczęścia. I osoby, które są w depresji, rozmawiając z nimi, nie da rady w nich obudzić tego jakiegoś uśmiechu, energii, ożywienia, aby osoby o tym zapomniały. One tylko sobie siedzą i żyją w swoim świecie. A osoby z chandrą, no to jest tylko chwilowe, jesteś gdzieś samotny, jedziesz autobusem po mieście, jedziesz do pracy, siedzisz w pracy, ale jeśli wychodzisz do domu, wracasz do domu, rozmawiasz z ludźmi, cieszysz się, śmiejesz, rozmawiasz, nie ma problemu, no to możesz być spokojny, że jest to chandra. Jeśli nie jest tak w Twoim przypadku, no to już musisz udać się do kogoś, specjalisty jakiegoś, który Ci może pomóc w sprawie z depresją. Więc to nie jest żadna diagnoza. Możesz jeszcze sprawdzić na pewno wszystko w internecie. <laughs> Ja tutaj nie biorę za nic odpowiedzialności. Po prostu mówię Ci tak, jak jest. Jeśli mi nie wierzysz, ja wiem, co mówię. A jeśli mi nie wierzysz, sprawdź to dalej w internecie.
I jak poprawić nastrój sobie jesienią? Są różne typy osób. Jesienią dla osoby, która woli ciepło, będzie siedziała w domu, weźmie sobie kubek ciepłej herbaty, będzie czytała książkę i jej to będzie sprawiało przyjemność, no to jest wszystko jak najbardziej w porządku. O ile nie dojdzie do sytuacji, kiedy ona właśnie będzie taka samotna, nie będzie miała kontaktu z ludźmi i będzie dla niej osobiście to czymś negatywnym, że jakoś za dużo tracę czasu, siedzę w domu, czytam te książki, piję tą herbatę, kiedy moi znajomi są na dworze, jakoś się spotykają, czy poszli do kina, a ja dalej jestem w domu. O ile ta sytuacja, kiedy coś robisz i to tobie odpowiada, na przykład, kolejny przykład, jeśli jakaś sytuacja tobie odpowiada, nie jest ci z nią źle, lubisz to, co robisz, no to wtedy wszystko w porządku. Drugi przykład. Jesienią osoby biegacze mogą sobie trenować lepszą wydolność na chłodnym powietrzu lub już nawet na zimnym, gdy temperatury spadają poniżej zera. Mogą sobie ćwiczyć wydolność i pewnie dalej jeszcze jakieś inne ćwiczenia. I jest to dla nich na plus. I jeśli oni lubią to, co robią, biegają, ćwiczą tą jesienią, sprawia im to przyjemność, to jest jak najbardziej okej. Jesienią najważniejszy jest balans. Balans pomiędzy pracą, pomiędzy czasem w towarzystwie, pomiędzy czasem samemu i poświęcaniem tego właśnie na swoje pasje. Rodzina, praca, zainteresowania. Jesienią jest najbardziej potrzebne, aby był balans we wszystkim. Jeśli latem tworzą się związki, są one szczęśliwe, bo jest super przyjemnie, spotkania ze znajomymi, piwko, wyjście do parku, wyjście do kina, wyjazd nad jezioro i cały czas fantastyczne rzeczy, bo świeci słońce, dzień jest długi, wszyscy się bawią, a jesienią no już nie ma tyle czasu, zacznie się szkoła, zaczną się studia, no i te osoby, i w większości osób spada właśnie to zaangażowanie, spada nastrój na dosyć mniejszą wibrację i wtedy rozpadają się te związki. Więc najważniejszy jest balans. To, kiedy było dużo tej rozrywki, dużo światła, dużo energii latem, ważne jest, aby dalej utrzymać, nie utrzymać, można się leczyć światłem, tak? Ale za chwilę podam inne rozwiązanie. Ważny jest ten balans, aby wszystko, co robimy, miało swój balans i żebyśmy robili głównie w wolnym czasie rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, nie które zabijają mi czas. Że przyjdę, usiądę sobie do komputera, pogram w gierkę, czy obejrzę coś na YouTubie, to jest taka rozrywka. Ważne jest, aby odnaleźć w sobie pasję. Kiedy to można zrobić? Najłatwiej latem. Mamy wtedy dużo energii, możemy sprawdzać dużo rzeczy, nowych rzeczy, dużo poznawać, podróżować, sprawdzać, co lubimy, co lubię, a dopiero Jesienią możemy, jeśli poznam swoją pasję, jesienią mogę przetrwać tą jesień na o wiele wyższym poziomie właśnie tej energii, nie ma tego takiego spadku, bo wiem, co lubię robić i poświęcam ten wolny czas poza pracą na swoją pasję, która mnie satysfakcjonuje i wtedy jestem bardziej szczęśliwy, bo lubię to, co robię. No i takim najważniejszym rozwiązaniem, dzisiaj jest środa, a w poniedziałek już wstawiłem materiał o książce Dawida Piątkowskiego, tak? I było w nim, mówiłem w nim na temat właśnie świadomości i na temat myśli. Ta książka najbardziej zmieniła moje życie, do której Cię serdecznie zapraszam. Właśnie ostatnie wideo, to jest najnowsze, poprzednie wideo na moim kanale było na temat tej książki i tam właśnie chodzi o to, aby mieć kontrolę nad swoim życiem, nad swoimi myślami i ta książka najbardziej rozwiązuje ten problem. I w celu dopełnienia tego nagrania, w którym mówię Ci, dlaczego jesień nas przytłacza, dlaczego, jak można odróżnić chandrę od depresji i jak poprawić nastrój jesienią. Wszystko sprowadza się do tego, aby zachować balans i robić rzeczy, z których czerpiemy najwięcej przyjemności, które sprawiają nam przyjemność. Nie są tylko zabiciem czasu, ale sprawiają nam przyjemność i cieszymy się, że możemy to robić. To jest nasza pasja. A tematy na temat pasji jeszcze na pewno znajdziesz na moim kanale. A ten materiał podeślij do osoby, która również może mieć problemy z przytłoczeniem jesiennym i ten materiał jak najbardziej może jej w tym pomóc. A jeśli masz jeszcze jakieś pytania, to zostaw komentarz na dole poniżej pod filmikiem. Na pewno odpowiem na wszystkie komentarze. Jeśli materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw lajka, a jeśli chcesz zostać na dłużej, to zostaw dzwoneczek i subskrypcję. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Bartek Słowiński. Cześć!